Dzień dobry, witam serdecznie na pomeczowym spotkaniu, po meczu Jutrzenki Giebułtów z Sokołem Sieniawa, zakończonego zwycięstwem naszych gości 1-0. Proszę o komentarz Ryszarda Kuźmy, opiekuna zespołu z Podkarpacia.
Dzień dobry. Oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni po tym dzisiejszym meczu. Siódmy nasz punkt zdobyty na wyjeździe. Ciężko nam się do tej pory na tych wszystkich meczach na wyjazdach grało. Niby nie byliśmy gorsi, ale punkty zawsze zostawały u gospodarzy. Może tak jeszcze z sentymentu powiem, że bardzo mile tutaj mi się jechało tym naszym autokarem do Zabierzowa, bo ten stadion pamiętam jeszcze z innych spotkań, które prowadziłem inne drużyny. Myślę, że dobre miejsce i dobre też i boisko do grania. I także muszę powiedzieć, że Jutrzenka gra wszystkie mecze przed Sokołem. Także Piotrze, naoglądałem się was <laughs> także, ale powiem, że tu chciałem właśnie ukłon w stronę trenera powiedzieć, że Jutrzenka robi bardzo dobre postępy tutaj, jeśli chodzi o grę, o zachowanie zawodników na boisku niż z początku rundy. To widać, to gołym okiem. Może tu wy jesteście tutaj na miejscu i to jest takie, widzicie to na co dzień, a to dla kogoś, kto tam ogląda gdzieś, to tą waszą dobrą grę widać i to też widać też i w wynikach. No i oczywiście to wszystko determinowało tą dzisiejszą grę, bo wiedzieliśmy, że Jutrzenka jest zespołem bardzo ambitnym, bardzo takim walczącym. Chyba tak jeden z najbardziej zespołów najwidoczniej walczący na boisku i wiedzieliśmy, że tutaj bez jakiegoś podjęcia walki to nie mamy szans na dobry wynik. Po takiej słabszej pierwszej połowie naszej, w drugiej myślę, że <clears throat> troszeczkę tu lepiej zagraliśmy i to udokumentowaliśmy golem. No i to już tylko teraz gratulacje dla zawodników. Tyle, dziękuję.
Dziękujemy za piękne słowa. Myślę, że gdyby wszystkie pochwały pod adresem Jutrzenki, jakie tutaj wysłuchiwaliśmy, dało się jakoś magicznie zamienić na punkty, prowadzilibyśmy w tabeli. Czas na komentarz szkoleniowca gospodarzy.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. No cóż, czekaliśmy 16 kolejek na to, żeby wyjść nad strefę spadkową. Udało się, byliśmy przez cały tydzień i mam nadzieję, że zostaniemy na tej strefie ponadspadkowej, czyli na 15 miejscu, bo mam nadzieję, że te wyniki będą pod nas. Co do meczu, na pewno w pierwszej połowie nieźle to wyglądało, ale nie stwarzaliśmy sytuacji. W drugiej dużo słabiej. Straciliśmy bramkę, nie uchroniliśmy się błędów i to jest na pewno przykre. Mecz na pewno typowy mecz taki listopadowy, czyli walki, gdzieś już zawodnicy zmęczeni i gdzieś na pewno podjęli tą walkę, nawet czasami wręcz. Ciężko po takich meczach coś mówić, bo widać było, że to był mecz do jednej bramki, że drużyna, która strzeli, to wygra to spotkanie. Szkoda, że nam się nie udało, bo przy dzisiejszym zwycięstwie mogliśmy przeskoczyć nawet dwie drużyny i to o głośnych nazwach Hetman Zamość i Krze Ostrowiec, więc szkoda, podwójnie szkoda, bo bardzo długo czekaliśmy na to, żeby gdzieś tam zakotwiczyć w tej górnej strefie. Mam nadzieję, że wyniki się poukładają pod nas, ale tutaj za całą pierwszą rundę chciałem podziękować drużynie, bo mówią wszyscy, że cuda się nie zdarzają. Ja jestem katolikiem, uważam, że cuda się zdarzają. Jeden cud to był taki, że Jutrzenka awansowała do trzeciej ligi. Drugi cud, że w przeciągu paru tygodni, 3 tygodni, 7 ludzi odeszło, 9, dwóch miało kontuzję, Kaczor, Arian, do tego dwóch młodzieżowców, 11 ludzi w przeciągu 3 tygodni musiałem wrzucić w tą drużynę. Musiałem zrobić z niej nie zbieranie, tylko drużynę Jutrzenkę Giebułtów w trzecioligowym poziomie i uważam, że to był kolejny cud, że walczyliśmy jak równy równym cały czas w tej lidze i dalej będziemy walczyć, bo uważam, że tą pierwszą rundę jak na to, co mieliśmy małe przygotowania, bardzo duże roszady w kadrze, za nie najgorszą i teraz czekamy na pierwszy mecz rundy wiosennej i chciałbym bardzo serdecznie podziękować tutaj zawodnikom, prezesom, działaczom za to, że naprawdę te warunki do bycia w tej trzeciej lidze mieliśmy bardzo dobre. Dziękuję.
Czas na pytania od Państwa. Jeśli nie ma, to dziękuję i zapraszam na mecz za tydzień.